Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnych zajęciach w pracowni plastycznej. Dzisiaj wykonamy wiosenny obrazek z ważką. Do wykonania będą nam potrzebne klej, nożyczki, kolorowa kartka, na której będziemy obrazek przyklejać, odcienie zieleni, kartki w odcieniu zieleni, cienkie kartki kolorowe i oczy, które przykleimy potem do ważki. Najpierw zaczniemy sobie od tworzenia trawy, kartki papieru. Wycinamy trójkąty, nie zastanawiając się, jak one będą wyglądać. Różne dowolne kawałeczki tniemy kartki. Najlepiej jakby to były w różnych odcieniach zieleni. Tniemy. Ja już mam przygotowane wcześniej ucięte takie kawałeczki trawy i zaczynamy sobie tworzyć obrazek wiosenny. Układamy trawy w różnej kolejności, jak nam serce podpowiada. Teraz z brązowej kartki wycinamy cieniutkie, też nie musimy się zastanawiać, czy to będzie bardzo prosto. Będą to łodyżki do kwiatka. Mogą być krótsze, dłuższe, w dowolnym miejscu umieszczane. Teraz pokażę, jak wykonać kwiatuszek najprościej, jak się nam to uda. Będą mogły to zajęcia sobie zrobić dzieci najmniejsze nawet. Składamy kartkę w dowolny sposób, żebyśmy mieli krawędź. Wycinamy w ten sposób taką łódeczkę i mamy jeden element do kwiatuszka. Jak mamy jeszcze miejsce na tej samej kartce, może być troszkę mniejszy płatek. Ja te płatki mam już wycięte i w ten sposób tworzymy sobie dowolnego kwiatuszka. Może być z 5 płatków, z 4, 3, jak tam nam będzie się podobało. Teraz przygotujemy elementy do zrobienia ważki. Znowu wycinamy tym razem paseczki, trochę szersze, w różnych kolorach. Nieważne są też szerokości, staram się wyciąć w miarę prosto. Teraz będziemy te elementy sklejać.
Odrobinę kleju nawijamy na palec, sklejamy, przyciskamy. Niepotrzebny kawałeczek zostawiamy. Mamy już wykonany jeden element. Teraz następnego koloru, kolejny element. Nie jest też ważne, czy to będzie większe kółeczko, czy mniejsze. Jeśli nam się klej nie trzyma, to wtedy podklejamy. Mam wykonanych już kilka takich elementów. I teraz będziemy sobie układać ważkę. Mogą być to szersze. Postaram się teraz je tu ładnie ułożyć. Jakiś na przykład węższy element. O, mamy już powiedzmy tułów dla ważki. Teraz musimy wyciąć skrzydełko. Składamy sobie kartkę w ten sposób i wycinamy skrzydełko. Staram się zaokrąglić końcóweczkę i mamy gotowe skrzydełko. Można wykonać dwa takie skrzydełka. Dowolnym wkładamy w ten sposób jedno i na nie drugie. Potem będziemy to wszystko sklejać. Jeśli się okazuje, że jedno jest za duże, to możemy je złożyć i zrobimy odrobinę mniejsze. Mamy kolejne skrzydełko. Tutaj mamy głowę. I teraz należałoby cały rysunek przykleić. Na koniec przyklejamy na głowę oczy. Ja może położę, może nie spadnie. Jedno oko i drugie oko. Kwiatków możemy, niestety nie trzyma się, damy tutaj. Jak będzie sklejony cały obrazek, można dołożyć więcej jeszcze traw. Gdyby ktoś chciał, żeby trawa była na przykład bardziej przestrzenna, to można zrobić w ten sposób, że taki trójkącik bierzemy, nakładamy na nożyczki, przeciągamy, przyklejamy i mamy inny rodzaj trawki, która bardziej odstaje. Żeby obrazek wyglądał jak obrazek wiosenny, skrzydełka nam się nie chcą trzymać, to możemy jeszcze wyciąć taką ramkę, nałożyć na obrazek, całość skleić i życzę udanego rysowania, udanego rysunku waszego wiosennego. Dziękuję bardzo.